Ładowarka Herkules, świetnie znajdująca zastosowanie w gospodarstwach rolnych, jak i w branży budowlanej. Maszyny są produkowane w jednej z największych fabryk w Chinach ze specjalnym wyposażeniem produkowanym na rynek niemiecki, gdzie mieści się centrala tej marki na Europę. Ładowarki Herkules posiadają prostą budowę, jak i sterowanie. Nie są skomplikowane i są łatwe w obsłudze serwisowej. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu i zobaczenia oraz przetestowania naszych ładowarek. Jednocześnie zachęcamy do porównania z innymi ofertami na polskim rynku, aby sprawdzić różnice oferowanych maszyn, a w szczególności w wykonaniu tych modeli. Ładowarki Herkules posiadają wiele osprzętu wymiennego, potrzebnego w pracy, w tartaku, na budowie i przy wielu innych zadaniach. Obecnie posiadamy ponad 60 narzędzi wymiennych do naszych ładowarek. Osprzęt dodatkowy do ładowarek Herkules. Opcje: łyżka standardowa z zębami, krokodyl hydrauliczny, podajnik pasz ślimakowy, widły do palet, widły do bali słomy, zamiatarka z zbiornikiem, chwytak do bel słoma i siano, chwytak hydrauliczny drzewa, wycinak do kiszonki, wiertnica do ziemi, podajnik paszowy, pług do śniegu, pług do ziemi oraz wiele innych. Szczegółowa lista dostępna na zapytanie na naszej stronie www.masterciągniki.pl. Zapraszamy serdecznie.